Gofrownica?
No.
O.
Pokaż ją. To jakaś taka malutka, co?
Normalna.
A niech pan otworzy.
Co?
Normalna.
No nice.
Tu trochę lata.
Nie latał.
<laughs> Nie lata.
Będziesz gofry dzieciom robił.
Ale nie ma żadnego zamknięcia, żeby ten?
Nie, tak, nie, tak.
Nie, to tego nie ma do tego.
Dlatego nie ma.
Tylko przyduszasz po prostu, tak?
Tak.
I się robią gofry.
Będzie tata, zrób mi gofra.
<laughs> Działa, działa, można sobie pan sprawdzić. Szybko się nagrzewa.
Ty, wiesz co ja zrozumiałam? Dziadzia. <laughs> Chyba mój tata o mnie myśli świętej pamięci. Widzę, że laptopy masz. Drogi, masz laptopy?
Od 200 zł najtańszy.
No nie.
Ty, ale wyjebam gałtę jak ty.
A nie No.
<laughs> Naprawdę? To 12 mam zapomogę, przychodzę po laptopa.
A nie dostaliście za darmo od państwa laptopa?
Ja nie. One tak. Do szkoły, jako ze szkoły, nie?
No.
No, to one dostały. Ja nie dostawałam. To dzieciaki dostały.
Nagrywa się?
Nagrzewa się, no.
Łapy nie popatrz.
<laughs>
Tak, moja córka sobie dzisiaj nie. Przedwczoraj.
Przedwczoraj. Kawa.
Kawą se nogę poparzyła.
Ale nie podoba mi się, że tak lata i że nie ma takiego zamknięcia, nie?
Nie, bo tu tutaj nie ma do tego.
Tylko po prostu sobie to zamykasz. Także no 10 zł by było.
Co?
Co?
No.
Co chyba jaja robisz?
No jest droga jest.
No rozklekotana taka.
No ona jest taka.
No naprawdę, no nie wierzę, że to możesz sobie sprawdzić, może ktoś przyjść teraz.
Ona jest taka.
Szkoda, że nie mam gwarancji, bo wyrzuciłam.
MPM to nie jest jakaś dobra firma.
Jest. A co jest coś na internecie?
Ona prawie 6 stów kosztuje.
MGO13.
Nowa, nie?
Ja sobie zobaczę.
To zobacz.
To sobie sprawdź. Będziemy miały rację.
Ile kosztuje nowa?
6 stów, niecałe.
500, 500 coś.
Co?
No.
6 stów?
557 zł chyba.
No co wy?
No serio, bo moja mama to kupywała.
O 1 zero się chyba pomyliło.
<laughs>
MGO13. To 31 zł nowa, 107
Ja przekażę mu sprawdzać.
osób kupiło.
Patrzę tak na to, nie? Myślałam, że to świeczka, ty. Na te żółte, widzisz?
No, też tak myślałam.
<laughs> Podobne, nie? Jak do świeczki.
No.
Ale mi się kręci w głowie, ty, Boże święty.
Ile ją użyliśmy? 3 razy? Nawet nie, nawet 2. Albo raz nawet.
A ja wiem, ile ty razy to używałaś.
2. Na gofry to chodziłam na deptak.
A mogłaś sobie robić z domu i byś nie musiała płacić.
A jeszcze Klaudia ma gofrownicę, więc od niej też używałam, nie? Bo
Ja mam do tostów.
przeważnie Klaudia robiła na swoim, nie?
Ja mam do tostów.
Tak?
Czerwoną, od Kuby.
Zybek przesyła 9 zł i 75 groszy. Włącz odcinek 77, najlepszy jest. Jest tam gościu w niebieskiej koszulce zwany Daltonem.
<laughs> No dobra, po tej.
Mhm. Matka stróżko.
W ciąży jesteś?
No, ja pierdolę, weź.
Nie tylko ja, ja też.
Ty też?
Mhm.
Co?
A ile ty masz lat?
15.
Ja. O Powiem tak. Ja po stylu wypowiedzi matki miałem mieszane uczucia, nie chciałem oceniać, ale moje predykcje w głowie się sprawdziły.
Ja już nic nie mówię.
Czy 16 leci.
Masakra, co?
No matka co?
Musiałeś zachodzić kiedy ja?
A ty musiałaś kiedy ja?
A, to nie jest problem, że 15, tylko w tym samym czasie zaszły. <laughs> Jop.
Może razem będziecie rodzić w jednej sali.
I jeszcze czego, Pewnie.
<laughs> Fajnie było.
Olka, ja cię zajebię, nie? Matka, ja cię zajebię.
A to ten tydzień, a to jest miesiąc.
<laughs>
O Boże, fajnie.
Ale bym ci lita nie puściła do porodu.
Obydwie by nas na sali <laughs> ten chcieli.
<laughs> Cewnik będziesz miała założone. A to boli. A.
Ja już to poczułam ten ból.
Ja już 4 razy czułam, to wiesz.
No wiesz, mama, już mam trójkę dzieci.
Znaczy
5?
I to czwarte dziecko już leci, nie mi.
5, sorry.
<laughs> Żartuję.
Mnie ta głowa boli, kręci mi się w głowie. To jest masakra.
No jest masakra, nie?
Moje serce bije bum, bum,
To co, to one sprzedają gofrownicę, żeby mieć na pieluchy dla dziecka, czy co? W sensie, wiesz, bo jakby jeżeli ktoś musi przychodzić sprzedawać gofrownicę za 10 zł i jest w dwóch ciążach, no to nie prosperuje to najlepiej, nie?
bum.
A co, jeśli masz martwe dziecko w środku?
Co? Weź, ty jesteś przypierdolona, co do mnie gadasz? Nie chcę tego słyszeć.
Takie, tak słyszałam, że jakieś dziewczyny się urodziły, co miały martwe dzieci w brzuchu. Są takie.
No, czasami się zdarzy, nie?
No.
Gdzieś tam organizm zrobi błąd i...
Miałam, jak mi to ginekolog powiedział, że miałam bombę atomową w sobie. Nie powiedział, że mam dziecko, nie? Tylko że mam bombę.
No tak, bo to jak się w jajnik dostanie i się
No to lekarz miał rację, że masz bombę atomową w sobie i ta bomba eksplodowała w wieku 15 lat, a właściwie to ktoś w niej eksplodował.
Ja.
Rozszerza, ten jajnik jest gdzieś taki mały, no to w końcu pęknie, nie?
No. I po dziecku i po matce.
Tak.
Bo to się w środku, nie? Wszystko tam.
No tak. Kiedyś jak nie było tak rozwiniętej medycyny, to kobiety po prostu umierały, nie? Jak była pozamaciczna, bo kto tam wiedział, że to się rozkraja i szyja.
No, no. To było kiedyś tak, nie? Było.
Czemu pan nie został ginekologiem?
<laughs> Fajnie by było, nie?
On dobrze się zna.
Znaczy, to nie jest jakaś tam tajemna wiedza, nie? To gdzieś tam poczytać wystarczy, czasami w necie.
A ten Szczęśniak jeszcze u ginekologa pracuje? Nie, nie?
No, albo w takiej książce na przykład.
To jest jego książka.
D przesyła 2 zł i 93 groszy.
Dobra, no dwie dyszki maksymalnie mogę zrobić.
Ten Lombard to ten zielone są zdjęcia na Google.
Okej. No nie wiem, to też na jakieś, na zasadzie jakiejś franczyzy może działa, nie mam pojęcia.
No czemu dwie dychy?
No więcej nie da rady.
Ty i tak sprzedasz to więcej.
No postaram się za 40 zł, nie?
No dobra.
Pisz,
Brzydka nie jest, ta powłoka jest cała.
Kurwa, ty C zgubiłam. <laughs>
Smażyłaś tak, że dawałaś papier jednorazowy?
Mhm. Tak.
Widać, no, bo zadbane. Jak się smaży tak normalnie, to potem gdzieś to przywiera, nie?
No, no, weź później to skrób to, no, a weź.
Jak zeskrobują niektórzy widelcem czy czymś, to zaraz to jest poszarpane, nie?
Wiesz, że jak ktoś dba, to ładnie to wygląda, nie?
No, a tak weźmiesz sobie ten papier do pieczenia jednorazowy, tu, cyk, wlejesz i git.
Mówię, weź dla dzieciaka będziesz miał.
Chociaż nie, tu ciężko by było papier między te rowki wsadzić. To tylko tak.
Nie, łatwo jest.
Łatwo jest, ja już robiłam, no.
Serio?
No, kładziesz na prosto.
Prosto, i potem zamykasz
To co,
I później ten.
na chwilę.
normalnie to się w ten papier w te rowki tutaj wchodzi i piekłeś?
No.
Co? No.
Na luzie.
Musiałbym to zobaczyć, nie?
No ja nie mam papieru. A mogłam ci ty zamajstrować to. Pokazać.
No.
A moją latarkę sprzedawaj za 10 zł.
Jak?
<laughs> Moją latarkę?
Latarkę?
A, bo to stałe klientki są, dobra.
Taka fajna, duża, <laughs> czerwona.
Zostało 10 za nią.
No. A ty ja wiesz, go nadawała? Dobre na jumę. Nie, świruję. Po lesie dobra jest. Jak idziesz z psem. Na piaski górkowe.
Tak? W nocy.
No. Wieczorem. Gdzie w nocy?
Chyba poszła, no.
Ja w nocy śpię.
Dobra. Proszę bardzo.
Masz swój zysk.
Co to w gazecie musiałam dostanę stówę.
No, hej.
Hej.
Jak pewnie zauważyliście, mamy nowy, porządny blat, który wykonałem.
Porządnych to wy klientów macie. Takich fajnych, osiedlowych.
Link znajdziecie w komentarzu oraz w opisie.
No to jest taka lampka ultrafioletowa do roślinek, żeby tam, wiesz, przyspiesza wzrost i no lepiej po prostu tam.
Żeby szybciej rosło?
Tak, no. I to tam emituje ultrafioletowe te światło, nie? 256 LEDów jest. Wszystkie działają.
No takie, widzisz, fioletowe światło tutaj takie daje, nie?
Znaczy tu masz na obudowie, że to jest LED light.
Tak, no to jest LEDowa, ale to ogólnie ultrafiolet daje, nie?
Ale nie ma nic o ultrafiolecie.
Nie?
No, dwie diodki się przepaliły, ale to... Tam nic takiego, nie?
Aha, no faktycznie.
Jest jeszcze 253.
No bo to ogólnie od kumpla dostałem. No, ale to jest typowo do roślinek, nie?
LED light
No nie wiem, po co mu to było, widzowie, na pewno nie pali marihuany.
6950. No to jest oświetlenie LED do uprawy, ale nie ma ultrafioletowego tutaj.
Nie ma? No to mi no to musiał mnie wprowadzić w błąd.
Kolory są, nie?
No, powiedział, że emituje ultrafiolet, tak mi powiedział, ale no to sam może się nie znał. Nie? No ale no faktycznie, no tam jakieś tam kwiatki, że tak powiem, naświetlałem i no coś tam rośnie lepiej na pewno.
Jakaś marka tu jest, czy nic? Ile za to byś chciał?
Nie wiem, z 5 dyszek.
A ten głośnik to co? Też?
Też na sprzedaż go, no to Kreatywek jest. No gdzieś koło stówy za niego chyba jakoś zapłaciłem. Też jakbyś z 5 dyszek dał za niego, to też i z ładowarką jest wszystko. No tam był tylko kilka razy używany, bo tak naprawdę sobie go kupiłem nad morze, a żeby na plaży sobie pograć, ale ogólnie teraz dzieciaki mam i ten. I no nie pojechałem nad morze. <laughs>
<laughs> Czyli co, jak kupił głośnik, czy co?
Saper przysyła 2 zł i 93 grosze.
<laughs> Nie no, mocny zawodnik. Mocny biznesmen.
Szczerze szkoda mi takich dziewczyn, widać, że matka nieogarnięta, a ciężko wyjść z takiej rodziny i niestety patola wychowuje patole i tak w kółko.
No tak to trochę wygląda, ale ta mamusia taka no, sympatyczna się wydawała. Sympatycznie przeklinała.
No, nie wyszło, no. No ja go tam raptem kilka razy go używałem od nowości.
Pairing mode. Waiting for device to connect.
No działa na pewno, bo to ci mówię. To, no, w zeszłym roku, nie? Na wakacje kupowaliśmy go, nie? W Neonacie
<laughs> A ona jest od tego, ona jest po prostu przytakiwaczem, on ją tam wziął po to, żeby mówiła, że mąż ma rację, czy co?
wzięliśmy go.
No, basik taki średni, nie?
No wiadomo, to tam jest jakiś tam nie wiadomo jaki, nie? To raczej taki, no w sumie z tańszych, nie?
Ta lampa nowa jest za 72 zł.
No to co, połowę z tego dasz? To daj 7 dyszek za całość i jest okej.
Zobaczę jeszcze ten głośniczek, ale 5 dyszek raczej będzie. Za wszystko, no.
Za wszystko?
No, dokładnie. 5 dych można zrobić.
Z 6 chociaż?
No nie rydy. Tu 3 dyszki i tu 2 dyszki.
Dobra, no to niech będzie.
Dobra, idę po tą lalę. Jakiś gościu w ogóle wylicytował za 200 coś, ale nie zapłacił, nie?
Widziałam. Tak? A ja mówię, a zaryzykuję, napiszę, może akurat będzie jeszcze.
No, a to taki standard z tymi cepami z internetu, nie?
Bo to wczoraj oglądałam, wiesz?
Jak?
Wczoraj oglądałam. Ja mówię, zaryzykuję, napiszę, może akurat będzie, nie?
No jest.
No i fajnie.
No to zazwyczaj tak jest, że jak coś jest w odcinku i rzucam na licytację, to licytują dla
Nie wiem, czemu ja pomyślałem, że to jest lala dmuchana, nie? Jak on o lalce mówił.
Aha, aha.
beki, nie?
No i fajnie. Co, będziesz miał ją gdzieś mi upchać ją?
W jakiś karton?
No, już wolałabym w karton, bo trochę śnieży, a ja nie mam nawet porządnej reklamówki.
Idealnie się tutaj zmieściła.
Super.
Do grzejnika.
Super. Masz od razu ci ten hajs.
<laughs> Dobra.
Ściągnę.
Proszę bardzo.
I dziękuję ci bardzo.
Słuchawki bezprzewodowe i myszkę bym też potrzebował, ale z kablem, na kabel normalnie.
Aha.
Do kompa.
Myszkę przewodową i słuchawki bezprzewodowe, tak?
Tak, dokładnie.
A gamingowe chcesz jakieś, nie? Czy jak?
Co, nie gamingowe, normalne słuchawki do słuchania, takie JBL-ki albo coś.
No, ale douszne czy na uszy?
Aha.
Tak, douszne, douszne. A słuchawkę to nie muszę, potrzebuję gamingowej.
A ja myślałem, że chcesz takie do kompa.
Nie, ja nie chcę do kompa, nie.
Ale chyba nie ma.
A no to myszkę w takim razie tylko bym potrzebował. Czy też nie macie?
Myszka powinna być.
No to myszkę najwyżej. I heja.
Czekaj, tu coś jest.
90.
Ale to jest jakaś taka zajebista, nie?
One more quad driver.
Ja bym raczej, no, taką, wiesz, gorszą bym potrzebował, nie nówkę.
A co, myszka?
Zwykłą?
No, zwykłą, taką najzwyklejszą, nie gamingową. Taką prostą.
A coś takiego może być? Za dwie dyszki?
A to są słuchawki, nie? Nie, czegoś takiego nie. Ja już bym wolał jakieś JBL-ki, wiesz? Coś takiego.
A ty chcesz na kablu, czy nie?
A mogą być takie na uszy z pałąkiem?
Nie, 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 nie. <laughs> Nie.
To nie będę miał.
No to dobra, no to tylko tą myszkę, jeśli masz jakąś.
Też zwykłą, czy jakąś lepszą?
Tak. Zwykłą.
Zwykłą, najzwyklejszą.
Weź lepszą.
Ja nie potrzebuję lepszej.
Weź sobie jakiegoś Steelka albo Razerka.
Nie.
Twój telefon mogę wtedy.
Tu jest przewodowa taka.
No. O, no i zajebista.
O, Logitech zajebisty jest.
A coś pohandlujemy?
A jesteś chętny na nią?
No, to taką.
No dobra. To ile proponujesz?
Czekaj, mogę zobaczyć? Czekaj, tylko weź może otwórz, bo ten karton to jest taki, że nie chcę go bardziej rozwalać.
Znaczy jak on się rozwali, to wiesz. O, to cyk i już.
Kartony nie
Ale i tak szacun, że ktoś opakowanie do myszki przyniósł. Ja zawsze jak otwieram sobie jakąś rzecz typu myszka, to pierwsze co robię, to opakowanie do kosza wyrzucam. Że ktoś to trzymał.
Coś takiego, nie?
Nie no, zajebista. Dobra.
Fajna jest, Logitechy są dobre.
Dobra, to...
Tutaj masz jeszcze te odważniczki takie, że może być cięższa, nie?
Aha, no.
Jakbyś siłę miał za dużo w łapie.
Czy coś takiego.
Ja i siła.
Czemu influencerek? Po chuj opakowanie stary do myszki. Myszkę jak masz? Masz myszkę, tak? Na przykład ta myszka u mnie ma spalonego scrolla. Ja za bardzo scrollować nie mogę, bo jak scrolluję w górę, to raz leci w górę, raz leci w dół. Jest r***ny scroll. Ja nadal tej myszki używam, bo mi to jakoś bardzo... W LoLu tylko mi przeszkadza. Kupiłem też nową, ale na razie używam tej. Bym takiego grzyba komuś sprzedawać. Przecież ta myszka ma parę lat. Ja wiem, że jak kupię myszkę, to będę jej używał, dopóki się nie
To się nie łączy.
Są, kiedyś też były takie we właśnie SteelSeriesy.
Dobra, 70?
Mogę ci zrobić 7 dyszek, mistrzu.
No to zajebiście. To biorę. A, i w ogóle jeszcze jedna sprawa, czekaj, ściągnę obudowę, bo będę wymieniał sobie fona. I bym chciał się dowiedzieć, pewnie za wiele nie dostanę, bo jest w fatalnym stanie ten fon.
Jak dadzą ci 400, to ja ci dam 500. Nie ma problemu.
Jest w fatalnym stanie, rys jest mega, możesz sobie zobaczyć.
A to jest... Nie, to jest 11.
No jest grubo, co?
No bo to wiesz, na budowie i to wiesz, no jest bardzo grubo. A ja sobie teraz będę wymieniał, będę kupował nowego. Więc jestem ciekaw, jakby to wyglądało.
Bo mi niepotrzebne.
Ej, na odcinkach ci cały czas mówią, nie, że tym papierem coś tam, nie?
Żeby nie czyścić tym?
<laughs> To jest dobre.
Ale tu akurat chuj, bo już jest tak porysowane, że bardziej się
No to jest nieważne.
<laughs> Taki profesjonalny gracz, a siedzisz z tym ogryzkiem od SteelSeries. Ale stary, ja jestem osobą, której... Ja jestem dziwny, bo mi szkoda pieniędzy na niektóre rzeczy, a na inne mi nie szkoda. Na przykład lubię sobie buty fajne kupić, nie? Na przykład ostatnio sobie New Balance'iku kupiłem za 500 zł. Fajne. Lubię. Ale jeżeli chodzi o myszkę, to mi kupienie myszki nie sprawia żadnej przyjemności, bo dla mnie myszka za 200 zł i myszka za 500 zł niczym się nie różni. To mi w ogóle nie daje przyjemności. Więc po co ja mam przepłacać za sprzęt? Tak samo klawiaturę. Klawiaturę mam mega drogą, bo ta klawiatura kosztowała z 700 zł, tylko dlatego, że dostałem ją za darmo od SteelSeries kiedyś. Znaczy za darmo, za lokowanie produktu. Ja nie potrzebuję zajebistego sprzętu do grania, bo uważam, że zajebisty sprzęt do grania wcale nie polepsza jakość rozgrywki. Poza tym, tak samo, ja przez swoje całe życie dostałem mnóstwo, mnóstwo sprzętu, bo byłem profesjonalnym graczem i ja ciągle od sponsorów dostawałem rzeczy. Ja dostałem prawie od wszystkich marek produkujących najlepszy sprzęt komputerowy, dostawałem rzeczy w ramach współprac między... No, że byli sponsorami naszymi. Więc moim zdaniem drogi sprzęt bardzo się nie różni od taniego. Przynajmniej ja tego w LoLu nie odczuwam. Być może w grach typu Counter-Strike tak, ja tego w LoLu nie odczuwam.